Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai.
Let's go! <gasps> Idealny. Co robisz w moim domu?
Otóż ja chcę zagrać w grę z tobą.
No nie wiem, wyglądasz na podejrzanego typa.
Nie chodziło mi o te granie, baranie. Chodziło mi o to, żebyśmy sobie razem pograli na tym sprzęcie, który masz tutaj.
Niestety muszę cię zmartwić, ponieważ miałem inne plany z komputerem. Chciałem oglądać filmy na YouTubie!
Nani, bakana, czemu no o tym nie pomyślałem? Na to wygląda, że mam jeden wybór. Argumenty. Ała!
Nie chcę w tym domu widzieć twojego pipu pipu i słyszeć twojej twarzy.
Ej, to chyba miało brzmieć na odwrót.
Od razu lepiej. Nie ma czasami to jak posurfować sobie po YouTubie. Ej, czy na telewizorze jest mój filmik?
Nie ma czasami to jak sobie posurfować po YouTubie.
Jaki zbieg okoliczności, co?
Cholera.
O nie, proszę tylko nie to. Błagam was, tylko nie to. Okej, raz gości śmierć.
No to wygląda, że mi się przesłyszało, bo no to wygląda, że nikogo tutaj nie ma. Cholera! Moja choinka! Moja skarpetka! Moje prezenty! Kij ze wszystkimi rzeczami, ale moje prezenty! A to co to?
Drogi Jakubie, zabraliśmy ci rzeczy, bo lubimy. I tyle. Dwukropek 3. Ekipa Grincha. Dwukropek P.
Jak to się stało, mówiłem. Czemu akurat ja? Myślałem. Chciałem cofnąć się w czasie i pobić tych, którzy to zrobili. Najważniejsze dla mnie były prezenty. Więc dlatego stworzyłem plan, który naprawił wszystko, co zostało zniszczone. Po pierwsze, znaleźć choinkę w lesie. Drugie, zdobyć jedzenie. Trzecie, kupić dekoracje. I najważniejsze, punkt piąty. Odzyskać prezenty. A jeśli byście się pytali o punkt czwarty, no to powiem wam, że to jest... No nie wiem... Nie poddawaj się. O tak, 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 tak. Jare, jare. Czuję się tutaj, jakby była wiosna, a nie zima. Tutaj nawet nie czuć tego świątecznego klimatu. Jezu. Dobra, chyba znalazłem idealne miejsce. Najwyższy czas znaleźć moją idealną choinkę. Tylko którą wybrać? Dobra, pomyślmy. Ta jest zbyt duża. Może znajdę jakąś inną. O Jezu, to jest ogromna. Ta zbyt, zbyt pomarańczowa dla mnie. Dobra. A to wygląda, że jej nie ma. Co to takiego? <gasps> O tak, tego potrzebowałem. Idealna. O tak. Hej choinko, opowiem ci suchar. Co mówi matematyk do drwala? Serio nie wiesz? Poprawna odpowiedź to... Rąb. Szczerze myślałem, że będzie trudniej. Co się dzieje? Co to za muzyka? Czemu się go zmienił? Kim ty jesteś? O nie, to Sitas! To Sitas! To jest Sitas! Nie, co się? Nie! O mój Boże. Au, ała.
Dzień dobry, jak pan się czuje?
Szczerze... Au, mogło być lepiej. <coughs>
Wiem, jak się pan teraz czuje, okropnie. Ale spokojnie, proszę pana, ponieważ miałem ten sam zabieg.
Pan żartuje ze mnie? Jeśli pan próbował mnie pocieszyć, no to panu się nie udało. Lepiej pan mi powie, jak będę żyć. Kto by chciał takie rozszarpane ciało do pracy przyjąć? Co?
Ale proszę pana, ja mówię prawdę. Najlepszy lekarz będzie pana operować. Nigdy przenigdy nie zrobił źle operacji. O, już idzie. Przedstawiam panu najlepszego lekarza na świecie. Oto... No, to znaczy, to złe nagranie, to złe nagranie. O, tutaj jest. O, przedstawiam panu...
Dziękuję. Kurczę, jak pan doktor powiedział. Nie miałem nóg i rąk i mnie całkowicie wyleczył. Odzyskałem moją choinkę, więc czas uciekać z tego szpitala. No i tutaj czuć tego ducha świąt, a nie jak w tamtym wiosennym lesie. Ble. Po nazwie widać, że to dobry sklep. Dobra, idziemy.
Dzień dobry, witam w naszym sklepie. Mam panu jakoś pomóc?
Nie dziękuję. Sam sobie poradzę. Oj tak, bez coli święta nie istnieją. Tylko nie poznaję tej marki. Tak jakby co, proszę pana, nie ma coli. Uuu, łybka. Biorę. No i oczywiście ozdoby. Też wezmę. Tak na wszelki wypadek wszystkie.
Okej, kupiłem wszystko, co jest potrzebne. Teraz czas, żeby dostarczyć moje rzeczy balonem. Okej, na trzy. Raz, dwa. Wszystko zaznaczone z listy. Wystarczy zrobić jeden punkt. Chodzi dokładnie o punkt piąty. Odbierz prezenty. Problem jest taki, że nie wiem, gdzie oni się znajdują. Ale znam kogoś, kto może mi pomóc. Wiem na razie tyle, że znajdują się gdzieś w tym mieście. A ten ktoś, który ma powiedzieć, gdzie oni się znajdują, jest moim kolegą. Dawno się nie widzieliśmy, ponieważ nie odwiedzałem tego miasta. Ale teraz powinien zrozumieć powagę sytuacji, jaką jest kradzież prezentów. No i do tego prowadzi sklep. Tylko nie zwykły sklep, tylko sklep z bronią. Micello! Micello! Cholera. Micello! Micello, to ty! Micello!
Co ty tutaj robisz? Myślałem, że jesteś w...
To nieważne, Micello, potrzebuję twojej pomocy.
Dobra. Mów.
Potrzebuję broni.
Dobra, zostań tutaj. Ja przyniosę ci coś, co chciałem ci dać dawno temu. W tym pudełku znajdziesz najważniejsze rzeczy, które będą ci bardzo potrzebne podczas ataku na tą bazę. W tym strój dla ciebie.
Dzięki za to wszystko. Kiedyś się odwdzięczę, ale jak na razie muszę uciekać.
Zacekaj. Bardziej chciałeś powiedzieć, uciekamy. Idę z tobą. To tutaj. Dobra. Trzeba iść na naszą pozycję. Musimy to szybko zrobić.
Cholera. Hej, możesz powtórzyć plan?
Okej, po pierwsze masz wskoczyć przez te okno. Kiedy ktoś cię zauważy, to od razu go zabije z snajperki z tłumikiem. To będzie takie proste. Uwaga, skaczesz na 3. Raz, dwa, trzy!
<laughs> Cholera.
Co jest do cholery? Nie ruszaj się!
O tak, nieruchomy cel. Idealny strzał w głowę.
Cholera, on...
Cholera, niezły strzał.
Co to są za dźwięki? Co? O nie, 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 nie! Nie, proszę!
Wiedziałem, że jesteś w to wmieszany.
Ała! <laughs>
Teraz twoje argumenty nie uratują cię, śmieciu.
Nie, czekaj, proszę cię!
Dobra, możesz przyjść.
Teraz zauważyłem, jakie te krótkofalówki są dobre. Dobra jakość dźwięku. A, miałem przyjść. Dobra, już idę.
Okej, teraz mi wyśpiewaj, o co chodzi z tą ekipą Grincha. I najważniejsze, gdzie są prezenty?
Okej. Prezenty są ukryte w podziemiach. Jedyną drogą do nich jest sekretne przejście. Blisko parkingu. A o Grinchach to długa historia. Proszę, nie zabijaj mnie.
Dobra, słuchaj. Ja próbuję z niego wycisnąć wszystkie tajemnice, a ty pójdziesz do tego sekretnego miejsca, okej?
Okej, niech tak będzie.
Hej, wiem, że tam jesteście. Hej, zadziałało! <laughs> Zadziałało!
Cholera, na to wygląda, że jest długa lunda.
Dobra, zobaczmy, czy podziemia naprawdę istnieją. Uwaga! Nie no, faktycznie dobrze ją ukryli. Dobra, czas odzyskać prezenty. O mój Boże. Czy to są... Nie, niemożliwe. To są inne prezenty. Innych osób. Nie jestem jedyny. To jest niemożliwe. O mój Boże. Tak być nie może. Ten, kto to zrobił, <clears throat> zapłaci za to życiem. Pójdźmy przez wentylację. I hop. O! Ech, ech, uff. To tutaj. Czuję to. Czuję to. To będzie tutaj. Ty!
<laughs> Więc przyszedłeś po mnie, tak?
Gdzie są prezenty, śmieciu?
<laughs> Czyżby chodzi o nie, tak? Ups! <laughs> Jesteś zły, co powoduje, że jesteś silny. Co powoduje, że będę teraz z tobą walczyć! Nie wiesz, ile czekałem na godnego przeciwnika takiego jak ty! Czas najwyższy walczyć! <laughs> O nie, o nie, o nie!
Masz za swoje, szmato. To poczta głosowa, jakbyś się pytał. Nagraj wiadomość. Pip!
Ech, dobra, naglam tę wiadomość. Hej, to ja, Michello. Na start współczuję ci straty prezentów. Wiem, że dla ciebie były ważne, bo w sumie zabiliśmy przez nie parę typów. Nieważne. Chciałem tylko powiedzieć, że miasto nie potrzebuje się martwić o ekipę Glinca. Czekaj chwilę. Martwić? Martwić? Umiem mówić ry! Tak! Dobra, nieważne, nieważne. Od dawna już nie mówiłem ry, o mój Boże. Oto przed państwem bożonarodzeniowy cud. Hej! Widzisz, jak to ładnie powiedziałem? Heh, nieważne. Zbyt jaram się tym ry. Heh, jaram, wiesz. Nieważne. Więc jak mówię, cały ten gang, w cudzysłowie, został złapany. Co do jednej osoby. Prezenty zostały zwrócone. Szczerze możemy powiedzieć, że uratowaliśmy święta. A co do tego, który ci się włamał do domu, okazał się być wiceprezesem całego gangu. Podczas kiedy mówił ci te całe argumenty, to wtedy ci cali gangsterzy weszli do twojego domu i ukradli wszystko, co jest związane ze świętami. Za takie kradzieże to może nawet 25 lat więzienia dostać. A jeśli chodzi o tego dziadka, który ci zniszczył wiesz co, to był ich szef. Był, bo wiesz, co się z nim stało. Głównie miał chorobę psychiczną, która powodowała, że myślał, że jest arcy złym, że wiesz, że jest najlepszy ze wszystkim i tym podobne. Jak mówiłem, nie udało się go uratować.
To chyba wszystko, co chciałem ci powiedzieć o tym ganku. A jeśli chodzi o mnie, to teraz przesłuchuje mnie policja. Nie powinienem zostać żadnych zarzutów. Mam nadzieję, że pozbierasz się po tej stracie prezentów. Po prostu. Chyba to wszystko, co chciałem ci powiedzieć. Trzymaj się. I oczywiście wesołych świąt. Micello z tej strony. A, no i no jeszcze, no tak, zapomniałem ci jeszcze powiedzieć ich celu, tych gangusów. Oczywiście jak to Grinch, nie lubili świąt, bo albo komuś zmarła ta osoba święta, albo jakieś inne rzeczy, na przykład stracili dom, czy coś w tym stylu. Dobra, nieważne. To tyle. Trzymaj się i wesołych świąt.
Koniec wiadomości głosowej. Hej, to była najmilsza rzecz, którą słyszałem kiedykolwiek na święta. Nawet nie żartuję. Może nie mam prezentów, ale przynajmniej uratowałem święta. Czekaj. Nie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe! Czy to są dzwonki z sań Mikołaja? Ucichły. Czy to możliwe, że... Nie wierzę. Czy to... O mój Boże! To prezenty! To najprawdziwsze prezenty! Nie wierzę! Nie wierzę! PlayStation 5! PlayStation 5! O! Zobaczmy teraz drugie. Nieźle! Nowy monitor. Jeśli mnie słyszysz, dzięki Mikołaju za te wszystkie prezenty. Nieźle to wygląda całkiem. Dobra, czas odpalić te PS5. Pip! O nie, moje PS5. Więc nie jesteś zwykłym PlayStation 5, prawda? A chcesz pograć w Guitar Hero? Niby te inne rasy, a lubimy to samo. Czekaj, to brzmi trochę rasistowsko.
Ho, ho, ho! Słuchajcie, dzieci śmieci, morał tej bajki jest taki, że jeśli zrobicie coś dobrego dla świata, to zostaniecie wynagrodzeni. Tak na przykład nasz główny bohater zabił typa i odzyskał prezenty. Dostał za to PlayStation 5, które zmienia się w futrzaka i monitor. Oczywiście ten morał bajki to gówno prawda. Może tak być, że możecie uratować świat, a nawet grosza za to nie dostaniecie. Ja stąd spadam. Wesołych świąt. Naura!
Dobra, to ja zaczynam. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy.